Na tym wideo pokażę Wam klasyczną metodę zamykania oczek, przekładając poprzednie oczko nad kolejnym po jego przerobieniu. Więc zaczynamy od tego, że przerabiamy sobie dwa oczka razem na prawo. I teraz, jeżeli chcecie, żeby ten brzeg się tak ładnie stapiał ze ściegiem, który wykonywaliście, to kolejne oczka przerabiacie tak, jak powinny schodzić z drutu dla danego ściegu. Ja tu mam ścieg ryżowy, więc tutaj mam prawe oczko, czyli to oczko przerobię sobie na lewo. I teraz przełożę to pierwsze oczko nad moim drugim oczkiem. Jeżeli lubicie pracować szydełkiem, możecie zamiast prawego drutu wziąć sobie szydełko do tej pracy. Kolejne oczko jest lewe, więc ja je przerabiam na prawo, bo tak jest w ściegu ryżowym i przekładam poprzednie oczko. Następne oczko jest prawe, więc je przerabiam na lewo. O. I tu mi się taki tworzy ładny brzeg łańcuszkowy. I tutaj kontynuuje mi się ścieg, który wykonywałam. Jeżeli chcecie mieć równą, sztywną krawędź, możecie wszystkie oczka przerabiać na prawo, zanim przełożycie to poprzednie oczko. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądać, jak teraz chwilkę popracuję samymi prawymi. Przerabiam na prawo, przekładam, przerabiam na prawo, przekładam, przerabiam na prawo, przekładam. Ta metoda na pewno da troszeczkę mniej elastyczny brzeg. Dalej wygląda bardzo ładnie, ale troszeczkę się różni, bo tutaj to się tak ładnie stapia z tym ryżem. Jeszcze zrobię kilka tych prawych oczek, żebyście lepiej widzieli. Przerabiam na prawo, przekładam, przerabiam na prawo, przekładam.
I teraz zdecydowanie lepiej widać, że tutaj ten brzeg jest taki bardzo ładny łańcuszek, ale tu jest tak płasko, a tutaj po prostu ładnie jest kontynuowany ten ścieg ryżowy do samego końca. A teraz Wam pokażę, jak będzie to wyglądać, jakbym zamykała oczka w takim kształcie, jak te, które tutaj są, czyli prawe na prawo, lewe na lewo. Prawe, lewe, przekładam. Prawe, przekładam. Lewe, przekładam. Prawe, przekładam. Lewe, przekładam. Prawe, przekładam. Teraz zobaczcie, znowu jest różnica. Tutaj się stworzył taki jakby kawałeczek ściągacza. Tu mamy takie nie wiadomo co, gdzie są te prawe. A tu mamy ładnie skontynuowany ścieg ryżowy, który po prostu się kończy takim łańcuszkiem. No to jeszcze dokończę tym ściegiem ryżowym, żeby było ładnie widać, jak się różni przy tej krawędzi ze ściągacza. Czyli teraz prawe przekładam, lewe przekładam, prawe przekładam, lewe przekładam, prawe przekładam, lewe przekładam, prawe przekładam, było lewe, to teraz prawe i ostatnie przekładam. I teraz ucinamy nitkę i przekładamy ją sobie przez tą pętelkę i zaciągamy.